Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło zaprosić Państwa na kolejny wykład z cyklu Akademii Bioetyki pod tytułem Fundacja Gajusz – najpiękniejsze historie naszych dzieci.
W trakcie tego wykładu porozmawiamy sobie o problemach bioetycznych, z którymi się spotykamy co jakiś czas w trakcie swojej pracy w medycynie paliatywnej. Porozmawiamy o tym, co to jest terapia uporczywa, co to jest terapia daremna i opowiemy Wam też o historiach niektórych z naszych dzieciaków.
Ja nazywam się Dominika Matczak i
Andriy Sopilnyak.
jesteśmy lekarzami pracującymi w fundacji. Zapraszamy na wykład, który odbędzie się czternastego grudnia o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Również zapraszamy na sesję pytań i odpowiedzi, która się odbędzie szesnastego grudnia, również o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Zapraszamy do dyskusji.